Cześć wszystkim, tutaj szymekg606 i znowu zapraszamy na serię unboxing w McDonaldzie. Jesteśmy w tym samym McDonaldzie o stolik dalej i otworzymy sobie znowu po 5 paczek. Jedna z Neymarem i dwie z Falcao, dwie z Drogbą. No i myślimy, że może coś lepszego nam się trafi niż tylko godło.
I na końcu ja chciałbym pokazać jeden mały bonus. Ode mnie.
Bonusik, dobrze. Dobrze. Nie, nie wiem, bo geniusz mi nie powiedział, co to będzie.
No to od której zaczynasz? No.
To zacznijmy od Neymara może. Dobra.
Te. No i
Coś się świeci. Chwila, żeby było widać, bo tak inaczej trochę kręcimy, tak? Dobra. Gutierrez, Ibisevic, Rakitic, Janmaat, Bonucci i Pjanic na fansie. Ja go mam. Jak co mogę dać Geniuszowi, bo Geniusz go nie ma.
A.
I połóżmy.
Ej.
I teraz paczka Marcina.
Jak się uda otworzyć? No. Dobra. No. Dobra jest. O, coś się świeci. No to mamy tak. Może ty będziesz Walkera.
Dobra, Walker. Brawo. O, ostatnio przepuścił Golbejla. To on brawo jest ten, w tym. W Realu Sociedad.
Poczekaj, czekaj.
A kamerzysta nigdy się nie odzywa.
No.
Bo, nie, jaki Bonucci, El Shaarawy. Inasiewicz. Muntari, tak?
Ej.
I Cole na ekspercie. To może nawet być twoja powtórka, bo ja ci go dałem.
No.
Ale te eksperty są głupie. Dobra, i teraz moja saszetka, saszetka z Falcao.
Ja już zacznę otwierać.
Dobra. Aż, chcę coś wreszcie trafić, bo topa to ja nie trafiłem już chyba od 30 paczek. Wczoraj był fajny unboxing z game'ami, ale to nie to samo. Jones, Chedju, Ayovi, Pereira, Aful i Paulinho na fansie, chyba go nie mam, więc u mnie na razie dwa fansy. Tak wstawię. Znaczy, dwa fansy to nie jest najlepiej.
A, no.
Almero, Mirallas, Vala, jakiś tam Hondurasu, bramkarz Meksyku Corona, Hosseini z Iranu i co będzie specjalne, fans z Meksyku Miguel Layun. Nie wiem, czy go mam. Ja już go na pewno nie ma.
To po kolei kolejna saszetka z Falcao. Ale Panini jest dla nas zdecydowanie złośliwe, bo nic nam nie może dać. Teraz będzie goalstopper. Gdyby był Buffon, byłoby fajnie. Tiene, Oscar. A, nie taki Buffon. Saka, Kościelny. No i niestety Julio Cesar na goalstopperze. Czyli na razie jest słabo. Nawet godła na razie nie było. Kto to? Johnson. Jedinak. Guarin. Kiyotake. Costly. Się śmieje fajnie. I mamy to Juan Cuadrado na utility. Będę go chyba chciał. Wreszcie coś, czego na pewno chyba nie mam. No ale faktem jest, że nie trafiamy prawie nic.
No.
Miałem dzisiaj nadzieję na jakiegoś co najmniej game'a, jak wczoraj blister taki fajny był. A tu nic. Makun, Razzo, no i znowu nic. Moutinho, Badu, Kakitani, Eto, którego tajemniczy kamerzysta trafił w Fifie i mówił, że on jest dobry. Eto, czy ja go mam? Mam. Na pewno mam. Więc bardzo słabo, bo Star Player to jest jeszcze słaba karta. Panini, mam do was żal. Wysajewicz, Boka, znowu nic nie będzie. Penia, jakiś Irańczyk dalej. Inler. O ile już mam. Kto to jest? Walencja z Ekwadoru na fansie. Czyli trafiamy w karty bardzo średnie. No i ostatnia saszetka z Drogbą. Kamerzysta, mówiłeś, że wylosujesz jakieś fajne paczki.
Ale nie wylosował.
Kiedyś kamerzysta miał zdolność do losowania dobrych paczek. Tam kupił 10 i tam był top i dwa game'y albo coś takiego z Champions. Ale tutaj nie mamy nic, kamerzysto. Jest widać Misimovic, Zokora, Cillessen, Abate, Seferovic. I niestety kończymy słabo, bardzo słabo. Caicedo z Ekwadoru na One to Watchu. Bardzo słabo.
I tak, moją.
Ramos. Romero. O, ale głupi unboxing. Znowu nic. Khedira, Strootman. Fajzulin. Niestety, niestety. Götze. Mam Götze? Chyba nie mam. Chociaż nie wiem.
No i teraz ten bonus ode mnie.
Co to jest za bonus?
To nasz tajemniczy kamerzysta namówił mnie przed nagrywaniem, żebym kupił sobie dwie dodatkowe paczki, które otworzę wcześniej. I on mi wziął jedną, w której wylosowałem takiego oto Star Playera.
Cholera. Coś ty drugiej?
I To już ja sam sobie wybrałem.
Nie! Nie! Co to jest? Ja byłem... Dobra, no to nie, no to fajnie, no. Nie mam go. Zaraz będę musiał zaoferować. Mam na szczęście dużo kart do wymiany, ale... Jak Neymar! No to fajny akcent na to, zwłaszcza że jeszcze Van Persie'ego też nie mam. Fajny specjal przygotowany przez Marcina, bo w ogóle nie wiedziałem, że trafi coś takiego. No to dzięki, no trafiliśmy tego, to znaczy nie wiem, kiedy to otworzył, ja na dworcu byłem później, bo jechaliśmy pociągiem, nie wiem, kiedy to otworzył, ale nic o tym nie wiedziałem. No i fajnie, dzięki za oglądanie, zapraszamy na kolejną serię, za tydzień będą prawdopodobnie, tak nie wiem, po dwie gazety Just Kick It może, bo tam będą 3 paczki i 3 limity. No to jeszcze raz dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Mówił Szymek 606 i ze specjalem, tak, Geniusz 22, cześć.
I Geniusz 22.